Cristiano Ronaldo jako jeden z najlepszych, a być może nawet najlepszy piłkarz w historii, w ciągu ostatnich lat doczekał się licznych następców. Przynajmniej teoretycznie. Media oraz kibice określali dziesiątki zawodników mianem nowego CR7, w każdym przypadku licząc, że to właśnie temu uda się dorównać portugalskiej legendzie. Chociaż jak pokazała rzeczywistość, następcy Ronaldo chyba nigdy nie zobaczymy, to dziś w piłce na okrągło przyjrzymy się temu, co się stało z tymi, którym wróżono zastąpienie Cristiano. Piłkarzem, od którego zaczniemy nasze rozważania, jest Nani, który spośród wszystkich graczy z tego zestawu miał najwięcej cech wspólnych z Ronaldo. Od samego CR7 młodszy o zaledwie rok. Także zaczynał karierę w Sportingu i co więcej 4 lata po Cristiano trafił do Manchesteru United. W nowym klubie Nani zaliczył bardzo trudny początek, ale po 3 latach znalazł się zdecydowanie w swoim prime. W sezonie 10-11 zdobył 9 goli i 17 asyst w 33 spotkaniach, a na początku 2012 roku jego wartość rynkowa wyniosła 37 milionów euro. Wtedy utrzymał świetną formę i był podstawowym piłkarzem United, jednak później przez 2 lata męczyły go kontuzje. Tak oto w 2014 po 7 latach, 230 meczach i udziale przy 105 bramkach portugalski skrzydłowy wrócił do Sportingu. Po niecałym roku przeniósł się do tureckiego Fenerbahce, a następnie wygrał Mistrzostwa Europy wraz z reprezentacją, odgrywając w nich kluczową rolę. W kolejnych latach Nani zwiedził włoskie Lazio, hiszpańską Walencję, amerykańskie Orlando City, a nawet Ligę Australijską. To jeden z niewielu piłkarzy, który grał na aż 3 różnych kontynentach i śmiało można nazwać go piłkarskim obieżyświatem. Z tym, że jednocześnie pomimo bycia niezłym skrzydłowym, Nani nigdy nie powrócił do swojej szczytowej formy z okresu gry w United. Karierę zakończył w grudniu 2024, mając 38 lat i choć zawsze był dobrym kolegą Ronaldo, to nie do końca sprostał oczekiwaniom, jakie mu stawiano. Bycie potencjalnym następcą Cristiano Ronaldo, jak się zaraz ostatecznie przekonamy, nie zawsze wiąże się z pozytywami. Fabio Paim, choć nie osiągnął praktycznie nic w seniorskim futbolu, jest przykładem tego, jak łatka nowego CR7 w połączeniu z brakiem samokontroli może zniszczyć życie piłkarza. Do seniorskiej drużyny Sportingu Fabio dostał się w 2007 roku, mając 19 lat. Na początku sierpnia kolejnego roku udał się natomiast na kilkumiesięczne wypożyczenie do Chelsea, która dała się skusić głosom, że w Lizbonie wyrasta nowy Ronaldo. Jak się jednak okazało, w Anglii Paim potrafił czarować tylko w nieoficjalnych turniejach albo meczach juniorskich, a w pierwszej drużynie nie znalazł się ani na moment. Jego dalsza kariera była natomiast drogą na sam dół, wymieszaną z imprezami, alkoholem i niezbyt rozsądnym stylem życia.
Po powrocie do Sportingu w klubie szybko zrozumieli, że nic z niego nie będzie, a już 2 lata później Paim grał w Angolii, później w Katarze czy na Litwie. W 2019 został nawet aresztowany na kilka miesięcy, a po wyjściu na wolność wrócił jeszcze do piłki. Co ciekawe, tego powrotu dokonał w barwach czwartoligowego LZS Starowice Dolne, lecz nawet tam nie pokazał niczego i zakończył karierę po 1,5 roku. Historia jego upadku jest wprost niewiarygodna, tym bardziej, że gdy Ronaldo w 2003 roku dołączał do United, powiedział w wywiadzie takie słowa: jeśli myślisz, że jestem dobry, poczekaj, aż zobaczysz Fabio Paima. Iworyjski skrzydłowy Wilfred Zaha miał być następcą Ronaldo w Manchesterze United. Mając 12 lat trafił do młodzieżówki Crystal Palace, a jako 21-latek za 12 milionów euro przybył na Old Trafford. Z Cristiano łączył go bez wątpienia niesamowity dribbling, a także szybkość, ale to nie wystarczyło, żeby zastąpić Portugalczyka. W barwach Czerwonych Diabłów Zaha wystąpił w jedynie 7 meczach i po 2 latach wrócił do Crystal Palace. Mimo że w United nie przeszedł weryfikacji, w kolejnych latach grał na poziomie czołowego skrzydłowego Ligi Angielskiej. Dla Crystal Palace stał się największą gwiazdą, a w sezonie 21-22 zdobył aż 14 goli, co było jego personalnym rekordem. Łącznie w barwach macierzystego klubu rozegrał aż 458 spotkań, strzelając 90 bramek i notując 53 asysty, co w każdym z tych elementów czyni go zdecydowanym rekordzistą. W 2022 roku Zaha odszedł do tureckiego Galatasaray na rok, potem trafił do Olympique Lyon, a następnie amerykańskiego Charlotte FC. Dzisiaj jest absolutną legendą Crystal Palace i kto wie, czy gdyby w Manchesterze zaufano mu nieco bardziej, to nie pokazałby tam jeszcze więcej. Jese Rodriguez był określany nowym Ronaldo w Realu Madryt, ale jego kariera została zniszczona w dość nietypowy sposób. W 2014 Hiszpan miał 20 lat i był uważany za przyszłość królewskich, a jego przyszłość zapowiadała się naprawdę obiecująco. Mimo tego minęły 3 lata, a w grze Hiszpana nie było widać znacznego postępu z uwagi na małą ilość gry, jaką dostawał w gwiazdorskim Realu. Z tego też powodu w 2017 Jese odszedł do PSG, gdzie miał odegrać zdecydowanie ważniejszą rolę. Niestety jego przygoda w Paryżu zamiast przynieść liczne sukcesy i przełom w piłkarskim rozwoju została naznaczona problemami w życiu prywatnym. W 2018 roku Rodriguez rozstał się ze swoją partnerką Arach Ruiz, z którą wspólnie miał dziecko. Kobieta oskarżyła go o brak opieki nad synem, na co piłkarz złożył kontrpozew o zniesławienie, domagając się symbolicznego odszkodowania i kary więzienia dla byłej partnerki. Te sądowe batalie i medialne kontrowersje utrudniły Hiszpanowi przebicie się do pierwszego składu PSG i po 3 wypożyczeniach Jese został wyrzucony z klubu za złamanie zasad związanych z pandemią COVID-19 oraz po doniesieniach o romansie z przyjaciółką Arach Ruiz. W kolejnych latach Rodriguez grał w Turcji, we Włoszech czy w Malezji i choć bez wątpienia mógł zrobić wielką karierę na miano lidera reprezentacji Hiszpanii, to problemy w życiu prywatnym mocno mu to uniemożliwiły.
Memphis Depay karierę zaczynał w holenderskim PSV, skąd w 2015 trafił do Manchester United. Jako że miał 21 lat, a w poprzednim sezonie popisał się aż 28 golami i 7 asystami, kibice na Old Trafford wiązali spore nadzieje z jego przybyciem. Ze względu na styl gry i świetne pierwsze wrażenie, fani szybko zaczęli wróżyć Holendrowi zastąpienie Ronaldo, lecz ich entuzjazm związany z jego przybyciem nie trwał długo. W swoim debiucie dla United Memphis strzelił 2 gole i zaliczył asysty, ale w kolejnych 52 meczach goli zdobył 5, a asyst 4. Z tego też powodu w połowie sezonu 16-17 Depay trafił do francuskiego Olympique Lyon. Tam odżył natychmiast i w ciągu prawie 6 lat był liderem drużyny oraz czołowym napastnikiem Ligi Francuskiej. W kampanii 20-21 zdobył 28 goli i 12 asyst we wszystkich rozgrywkach, po czym sięgnęła po niego Barcelona, chcąca wzmocnić ofensywę. Niestety w Katalonii Memphis ostatecznie się nie przebił i po roku znów zmienił klub, tym razem dołączając do Atletico. W Madrycie jednak spisał się podobnie jak w Barcy. Raz było lepiej, a raz gorzej, w związku z czym większość kibiców straciła już nadzieję na jego powrót. Sam piłkarz w 2024 roku postanowił totalnie zmienić środowisko i przejść do brazylijskiego Corinthians. Choć w szczytowym momencie swojej kariery był wyceniany na 55 milionów euro, to i tak na początku jego przygody z topową piłką wróżono mu dużo, dużo więcej. Andre Silva przypominał tę wersję Ronaldo, jaką mogliśmy oglądać po odejściu z Realu Madryt, czyli silnego i skutecznego napastnika. Chociaż on sam nie zagrał nigdy w żadnym z klubów, z którymi związany był CR7, to portugalskie pochodzenie i tak zapewniło mu liczne porównania do pięciokrotnego zdobywcy Złotej Piłki. Mając 21 lat, Andre strzelił dla Porto 21 goli i zaliczył 8 asyst w swoim pierwszym pełnym sezonie w seniorskiej drużynie. Jego wartość rynkowa wynosiła wtedy 25 milionów euro, ale włoski Milan, widząc w nim nowego CR7, zdecydował się wyłożyć za niego prawie 40. Tyle że w Mediolanie Silva spędził rok, a 10 goli, które zdobył, nie robiły większego wrażenia. Z tego powodu później udał się na wypożyczenie do Sewilli, gdzie jednak znów grał średnio, a bramek zdobył 11. Dopiero wtedy podjął decyzję o przenosinach do niemieckiego Eintrachtu Frankfurt i już w swoim pierwszym sezonie zanotował progres, strzelając 16 bramek i notując 5 asyst pomimo lekkich problemów z kontuzją. Kolejny rok był natomiast jego primem, a 29 goli i 10 asyst w 34 meczach były świetnym wynikiem, o którym mówiło się trochę mniej jedynie ze względu na historyczne 41 goli Lewandowskiego. Po tym sezonie życia Silva odszedł za 22 miliony do RB Lipsk i od tamtej pory zaczął notować stopniowy regres. Po 2 latach trafił na wypożyczenie do Realu Sociedad, a następnie Werderu Brema i w 3 ostatnich sezonach strzelił łącznie tylko 16 goli.
Marco Asensio zadebiutował w lidze hiszpańskiej w sezonie 15-16 w barwach Espanyolu i już wtedy dał się poznać jako genialny skrzydłowy. Wówczas na wypożyczeniu w drużynie z Katalonii zdobył 4 gole i 13 asyst, co sprawiło, że Real doszedł do wniosku, że trzeba mu dać okazję na grę w seniorskiej drużynie. Swój pierwszy rok w Madrycie Asensio mógł zaliczyć do udanych. Rozpoczął go golem w Superpucharze Europy, a zakończył trafieniem w samym finale Ligi Mistrzów. Łącznie zdobył 10 goli i 5 asyst, a rok później 11 goli i 6 asyst. Kampania 18-19 miała być dla niego decydującym sprawdzianem, ponieważ wtedy Real opuścił Ronaldo. Wtedy jednak Marco zamiast stać się nową gwiazdą nie popisał się i grał podobnie jak wcześniej, a jakby tego było mało, kolejne dwa sezony również miał bardzo słabe. Dopiero w latach 2021-2023 jego kariera zaczęła wracać na lepsze tory, kiedy jako półrezerwowy zdobył 24 gole i 10 asyst w ciągu dwóch sezonów. Po tym wzroście formy, popartym niezłymi liczbami, po Hiszpana zgłosiło się PSG, lecz w barwach drużyny Enrique Asensio zamiast stać się liderem znów był jednym z wielu. Z tego powodu w połowie kampanii 24-25 Marco odszedł do Aston Villa, gdzie zaliczył bardzo dobry początek. W 2025 roku, mając 29 lat, wyceniany jest na 20 milionów euro. Marcus Rashford to przykład piłkarza z karierą pełną wzlotów i upadków. Jego przygoda w dorosłej drużynie United zaczęła się w sezonie 15-16. Porównania do Ronaldo były nieuniknione z uwagi na tę samą pozycję i ogromny talent, dlatego przez pewien czas mogło się wydawać, że Anglik ma wszystko, by stać się drugim CR7. W swoim pierwszym sezonie jako rezerwowy zrobił dobre wrażenie 8 golami i 2 asystami. Rok później zdobył 11 goli, a asyst 6, dzięki czemu wywalczył sobie miejsce w pierwszym składzie. W kampanii 17-18 było jeszcze lepiej, 13 trafień i 9 asyst, a rok później identyczny wynik. W tamtym momencie wartość rynkowa Rashforda wynosiła już 80 milionów, a kolejny sezon był dla niego przełomowy pod względem indywidualnym. Wtedy Anglik zdobył 22 gole i 12 asyst, skakując tym samym na nowy poziom. W sezonie 20-21 21 goli i 18 asyst. Rok później przyszła drastyczna obniżka i bardzo słaby wynik, ale kolejna kampania przyniosła 30 trafień i 12 asyst, czyli rekordowy wynik. Wyglądało na to, że 25-letni Rashford ma realne szanse na walkę o miano najlepszego skrzydłowego świata, ale wtedy przyszedł mocny regres. Kolejne dwa sezony United były słabe i przyniosły odejście Rashforda na wypożyczenie na początku 2025 roku do Aston Villa. Dziś Marcus ma już 27 lat i pomimo wielu kontrowersji zapracował już na miano legendy United, rozgrywając ponad 400 meczów i mając udział w 215 bramkach.
Jadon Sancho to wychowanek Manchesteru City, ale i tak w jego karierze nie zabrakło porównań do Ronaldo. Anglię opuścił on w 2017 roku, kiedy przeszedł do Borussii Dortmund. Tam następnie zaliczył olbrzymi postęp, a mając 19 lat był wyceniany na 130 milionów euro. W 2021, mając 21 lat, Anglik zdecydował się dołączyć do Manchester United i choć nie przejął koszulki z numerem 7, bo ta należała właśnie do Ronaldo, to i tak widziano w nim wersję CR7 z początków w Manchesterze. Ogromne oczekiwania zostały jednak brutalnie zweryfikowane przez rzeczywistość. Transfer Sancho do United okazał się kompletną porażką. W 83 meczach skrzydłowy zdobył 12 bramek i 6 asyst. Po niecałych 2 latach kibice na Old Trafford ostatecznie w niego zwątpili, choć warto zaznaczyć, że istotną rolę w jego upadku miał też konflikt z trenerem Erikiem ten Hagiem. W 2024 roku Sancho odszedł do Chelsea na zasadzie wypożyczenia. W ciągu roku zdobył tam 3 gole i zaliczył 10 asyst. Jego regres jest naprawdę dramatyczny, bo choć cały czas potrafi pokazać przebłyski prawdziwego geniuszu, to jego forma z ostatnich lat nijak ma się do tego, co prezentował w Borussii jeszcze przed transferem do Manchesteru. Vinicius Junior trafił do Realu Madryt w 2018 roku, właśnie mając za zadanie zastąpić Ronaldo. Mimo ogromnej jak na nastolatka z Brazylii kwoty transferu sięgającej 35 milionów euro oraz wielkich oczekiwań, początek skrzydłowego na Bernabeu był delikatnie mówiąc kiepski. Na jego grę narzekali fani, eksperci, a nawet koledzy z drużyny. Problemem był brak skuteczności, średnio efektywne sztuczki techniczne i niezrozumienie taktyki. Kolejne 2 lata również były dla Viniego słabe, ale w klubie nadal w niego wierzono, dzięki czemu w sezonie 21-22 przyszło długo wyczekiwane, ale potężne przełamanie. Vinicius stał się wówczas jednym z liderów Realu, którym jest do dziś. Wtedy z drużyną królewskich sięgnął po Ligę Mistrzów oraz po Mistrzostwo Hiszpanii, zdobywając 22 gole i 18 asyst. Rok później nieznacznie poprawił te liczby, kończąc rozgrywki z 23 golami i 19 asystami, choć to nie wystarczyło do wygrania Champions League lub krajowego tytułu. Kampania 23-24 była natomiast lepsza. Los Blancos odzyskali oba najważniejsze trofea, a Vini ustanowił swój rekord strzelecki, zdobywając 24 gole. Dzisiaj jest gwiazdą Realu, która podobnie jak kiedyś Ronaldo świeci najjaśniej w Lidze Mistrzów. To bez wątpienia piłkarz, który spośród wszystkich wymienionych w tym odcinku najbardziej zbliżył się do dokonań Ronaldo, chociaż i tak na ten moment jest mu do niego daleko. Alejandro Garnacho to dość dziwny przypadek piłkarza porównywanego do Ronaldo, a jego wyjątkowość polega na tym, że pochodzi z Argentyny, czyli kraju Messiego, zatem największego rywala CR7. Mimo tego Garnacho do Akademii United trafił mając 16 lat i od tamtej pory konsekwentnie się rozwijał. Podobny wzrost do Ronaldo, ten sam klub i ta sama pozycja sprawiają, że Alejandro, który co ciekawe sam jest wielkim fanem Portugalczyka, jest często określany jego potencjalnym następcą.
W Premier League zadebiutował już jako 17-latek, a w kolejnym sezonie zdobył 6 bramek i 6 asyst jako rezerwowy. Zdecydowanie przełomowa pod kątem jego rozpoznawalności była kampania 23-24, kiedy zyskał miejsce w pierwszym składzie i za zaufanie odwdzięczył się 10 golami i 7 asystami, w tym piękną przewrotką przypominającą gole strzelane przez samego Ronaldo. Rok później, pomimo gigantycznego kryzysu United, Garnacho zaliczył postęp i wykręcił jeszcze lepsze statystyki, będąc jednym z niewielu piłkarzy, który wciąż utrzymuje Czerwone Diabły na powierzchni. W 2024 roku doczekał się także powołania na Copa America i choć jeszcze nie gra istotnej roli w kadrze, to być może za jakiś czas stanie się jej gwiazdą. Pod koniec 2024 wartość rynkowa Garnacho wyniosła aż 50 milionów i niewykluczone, że niedługo w Manchesterze przejmie on koszulkę z numerem 7. W tym miejscu dajcie znać, co myślicie o piłkarzach wymienionych w tym filmie i jacy byli albo są inni potencjalni następcy Ronaldo. Jeśli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału, zachęcam do wspierania go, a tymczasem polecam rzucić okiem na film o wychowankach Realu Madryt. Do zobaczenia już niebawem w Piłce na Okrągło.